Witam Was ponownie bardzo gorąco. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o tym, jak poszukiwacz szuka kilka razy. Wiadomo, chodzimy po polu, machamy tymi naszymi detektorami, piszczałkami. Czasami coś z ziemi sobie tam wyjdzie. No ale tak, to jest taki efekt finalny. W ostatnich dniach parę osób ze mną rozmawiało, pytało, mówiło fajnie, fajnie. Ale to tak do końca nie jest. Machanie piszczałką to jest ten efekt finalny, prawda? Chociaż może też nie do końca. Machanie piszczałką to jest fajna sprawa w momencie, kiedy się przygotujemy do tego machania. Poznamy warunki terenowe, poczytamy o historii terenu. Wtedy nabiera to takiego głębszego sensu. Często jakieś stare drogi ukryte, nie mam pojęcia, budynki, których już dzisiaj nie ma, różne rzeczy w terenie. I wtedy, wtedy, wtedy mamy ten pierwszy etap poszukiwań. Poszukiwań w internecie, poszukiwań w starych książkach. Potem jest pole, drugi etap poszukiwań. Potem trzeci, często wyłażą z ziemi jakieś znajdki i się zaczyna jazda. A co? No wtedy pomocny oczywiście internet, wtedy pomocny katalog, różne katalogi. Każdy z nas tego używa dziesiątki, każdy ma swoje sposoby. Często, gęsto niektórzy poszukiwacze uciekają się do jakichś historyjek w rodzaju prośba na forum, a zidentyfikujcie mi tą monetę. No ale to chyba też poszukiwania to jest chyba też takie, takie własnoręczne, nie wiem, intelektualne, swoim umysłem zrobione poszukiwanie jakichś tam informacji na temat tego, co z ziemi wykopaliśmy. No i ja dzisiaj chciałem wam opowiedzieć o takim moim poszukiwaniu informacji na temat monetki. Jakiś czas temu wylazło mi gdzieś tam sobie z ziemi coś takiego. Spróbujemy to wyostrzyć. Zobaczymy, jak będzie widać. No, taka lipa troszeczkę. Lipa troszeczkę, no ale monetka taka wielkościowo dosyć spora, z całą pewnością srebrna i dla mnie zupełnie nieczytelna. Zaczęła się zabawa, zaczęła się walka. Jak ją zidentyfikować, od czego zacząć w ogóle? Żadnego punktu zaczepienia. No, czekajcie, ja spróbuję, może przez lupę uda mi się ją lepiej pokazać. Nie wiem, czy to się uda. O, idą jakieś mazy po telefonie. Nie, to chyba nie ma sensu. Dobra. Dobra, wracamy do ręcznego pokazywania. Może, może coś nam z tego wyjdzie. Dobra, znalazłem punkt zaczepienia. Znalazłem punkt zaczepienia. Próbujemy to wyostrzyć, wyostrzyć. No, słabo raczej widać, ale może, może coś tam będzie z tego.
Dolna część monety. Dokładnie w tym miejscu kryje się powtarzający się ciąg symboli. Z założenia wyszedłem, że to musi być jakaś moneta islamska. Zaczęło się poszukiwanie w internecie cyfr islamskich. No i, no i powiem wam, że się powiodło. Powiodło, okazuje się, że tego jest dosyć sporo. Tłumaczenie nie było już zbyt skomplikowane, moneta jest w miarę czytelna. Widać, no nie uda mi się tego lepiej pokazać. Może spróbuję oświetlenie zmienić. Widać wyraźnie wszystkie, wszystkie te, te, te funkcjonujące na niej cyferki. O, tak chyba jest lepiej troszeczkę. Udało mi się je odczytać na bazie znalezionego w internecie przewodnika. tysiąc dwieście dwadzieścia trzy. O kurczę, myślę sobie, ja pierdzielę, jakie fajne średniowiecze, takie grube, ale okazało się, że nie do końca. Okazało się, że nie do końca. Kolejne poszukiwania, kolejne czytania. No bo taka fajnie zachowana, no, no ciężko. No dobrze, jeszcze raz nerwowo nie wytrzymałem. Musiałem to lepiej wam pokazać. Udało się w końcu, widać wyraźnie tą datę, tą islamską. Ja przepraszam za tą przerwę z zaskoczenia, ale to po prostu nerwy. Tutaj te znaczki, to jest data. Tak jak wspominałem wcześniej, tysiąc dwieście dwudziesty trzeci rok. No i teraz fajnie, tak fajnie to wyglądało, no ale monetka wydawała mi się zbyt dobrze zachowana. Zaczęło się grzebanie i okazuje się, że kalendarz islamski trochę inaczej startuje od naszego, a więc ma przesunięcie o sześćset dwadzieścia dwa lata. Ma przesunięcie o sześćset dwadzieścia dwa lata, przy czym te lata w kalendarzu islamskim też nie są takie długie jak nasze, bo opierają się o kalendarz księżycowy, w przeciwieństwie do kalendarza gregoriańskiego, który opiera się na ruchach Słońca, Ziemi dookoła Słońca, prawda? W islamskim kalendarzu miesiące mają po dwadzieścia dziewięć do trzydziestu dni, miesięcy jest również dwanaście. No i tutaj z takiego prostego rachunku, tak pi razy oko, wyszło mi, że ta data tysiąc dwieście dwudziesty trzeci rok, po dodaniu tych sześciuset dwudziestu dwóch lata, lat, zminusowaniu tamtego e, współczynnika błędu, no nie wiem jak to inaczej określić, e, dało mi tysiąc osiemset ósmy rok. tysiąc osiemset ósmy rok, fajnie. E, jakieś zaczepienie jest, no szukamy panujących i gdzieś tam natknąłem się na informację, że na monetach e, islamskich e, najczęściej podaje się pierwszy rok panującego i trzeba szukać daty, który to z kolei rok jego panowania.
Po raz kolejny zaczęło się oglądanie monety pod światło pod różnymi kątami. I zobaczcie, tutaj te dwa znaczki, to jest data. To jest data, to jest liczebnik kolejny yy, islamski, tym razem określający yy, dwudziesty piąty rok panowania, panowania władcy. No i teraz się stało wszystko jasne. tysiąc osiemset ósmy szukamy władców, palatynatów, prawda, Egipt, Syria i tak dalej, co tam w rękę wpadło. Imperium Osmańskie. Wyszło, że to Imperium Osmańskie, mamy do czynienia z Mahmudem drugim, synem Ab... ojej, Abdullahaida pierwszego. Abdullahaida. O Boże, jakie ciężkie słowo. No fajnie, już to było zlokalizowane, teraz się zaczęło przeglądanie ich systemów monetarnych, waga w ruch. Zważyłem monetkę trzynaście gramów, no dopasowało się pięć kruszy, kuruszów, nie wiem też jak to wymówić do końca, Menica Konstantynopol, no i pięknie, ślicznie, już wiesz, wiecie, dumny bardzo z siebie, bo rozwikłałem zagadkę, no ale druga strona kryła kolejną zagadkę. I tutaj jest taka fajna historyjka, to, to z tej strony po środku centralnie monety okazało się tak zwaną tangrą, tungrą, trudno mi powiedzieć jak to się też wymawia, obcy mi, obce mi ich języki zupełnie. Natomiast rzecz jest takim podpisem, herbem i zapisem historii władcy. Akurat kapitalnie trafiłem, bo ta, ta tangra, dokładnie pokażę gdzie to jest może, bo od tego trzeba by było zacząć. To jest ta centralna część monety, to jest ten podpis panującego i w tym wypadku ta tangra jest pięknie rozebrana na stronach wielkiej encyklopedii, Wikipedii, przepraszam, Wikipedii pojawia się animacja, jak sobie wpiszemy słowo tangra i akurat tangra tego właśnie Hana yy, pojawia się w kolejnych elementach zapisu, mówi mniej więcej tak: Mahmud Khan, syn Abdulhamida, zawsze zwycięski. Coś takiego tutaj zapisano. I przy okazji dowiedziałem się, że Władimir Putin na przykład również w swoim monogramie ma do dzisiaj zakodowaną tangrę. No i tak wyglądają takie, takie poszukiwania po poszukiwaniach. Też bardzo, bardzo ważny element pracy poszukiwacza. I cóż, na tyle. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i do zobaczenia.